Cześć, z tej strony Piotr Werner. Witam Was na kanale quadralite T V. Dziś opowiem Wam, jak zrobić dynamiczne zdjęcie portretowe w studiu przy użyciu lamp błyskowych. Wiele osób myśli, że najlepszym do tego narzędziem jest tryb synchronizacji błysku z krótkimi czasami otwarcia migawki, czyli wszystkim dobrze znany H S S, a musicie wiedzieć, że nie do końca daje on możliwość zamrożenia ruchu. Aby zamrozić ruch, trzeba użyć lamp o krótkich czasach błysku. Lampa, której błysk wynosi na przykład jedna piętnastotysięczna sekundy, zamrozi ruch całkowicie. Za to robiąc zdjęcie z H S S przy użyciu lampy, której błysk jest długi, mimo ustawienia migawki na przykład jedna czterotysięczna, przy dynamicznej scenie zauważymy ewidentnie rozmycie. Jesteśmy w studiu quadralite, jest z nami modelka Marianna, asystuje mi Asia i Erdem. Będziemy robić dwustronny splash wody. Używamy trzech lamp Pulse Pro X oraz jednego Atlasa sześćset Pro T z T T L-em. Dwa Pulsy czterysta poszły na światło kontrujące ze stripami. Jeden Puls osiemset stoi od frontu, delikatnie z góry, z założonym heksadekagonem dziewięćdziesiąt centymetrów, a Atlas świeci nam na tło. Lampy z tyłu ustawiłem na jedną trzydziestą drugą mocy, Pulsa osiemset i Atlasa z tyłu na jedną szesnastą mocy. Przy takich wartościach błysk będzie bardzo, bardzo krótki. Na aparacie ustawiamy migawkę jedna sto sześćdziesiąta, f sześć trzy i I S O sto, aby uzyskać jak najlepszą jakość zdjęcia. Chodźmy zatem zrobić kilka kadrów. Jak widzicie, ruch spadającej wody został całkowicie zamrożony. Dla porównania zrobimy zdjęcie z wykorzystaniem trybu H S S. Lampy ustawiamy na pełnej mocy, czyli jeden jeden. Używamy pełnej mocy błysku, ponieważ tryb H S S powoduje, że błysk jest znacznie słabszy. Jak widać, woda jest rozmyta właśnie przez użycie trybu H S S, czyli High Speed Sync. To porównanie pokazuje, że użycie H S S w studiu do zamrożenia ruchu nie jest do końca trafione. Natomiast H S S przyda nam się, gdy fotografujemy w plenerze, gdy światło zastane jest bardzo mocne. Wtedy możemy błysnąć mocno lampą, ustawić małą głębię ostrości i przygasić słońce. Jednak ruch tak naprawdę zamrozimy tylko krótkim błyskiem. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie w komentarzach pod filmem lub na maila info małpka quadralite kropka e u. Zapraszam Was do subskrypcji i pozostawienia łapki w górze. Do zobaczenia w kolejnych filmach.